Czytanie z drugiej księgi Samuela. Pan skierował do Natana następujące słowa. Idź i powiedz mojemu słudze Dawidowi. To mówi Pan. Kiedy wypełnią się twoje dni i spoczniesz obok twych przodków, wtedy wzbudzę po tobie potomka twojego, który wyjdzie z twoich wnętrzności i utwierdzę jego królestwo. On zbuduje dom imieniu memu, a ja utwierdzę tron jego królestwa na wieki. Ja będę mu ojcem, a on będzie mi synem. Przede mną dom twój i twoje królestwo będzie trwać na wieki. Twój tron będzie utwierdzony na wieki. Oto Słowo Boże.
Jego potomstwo będzie trwało wiecznie. Jego potomstwo będzie trwało wiecznie. O łaskach Pana będę śpiewał na wieki, Twą wierność będę głosił moimi ustami przez wszystkie pokolenia. Albowiem powiedziałeś, na wieki ugruntowana jest łaska, utrwaliłeś swą wierność w niebiosach. Jego potomstwo będzie trwało wiecznie. Zawarłem przymierze z moim wybrańcem, przysiągłem mojemu słudze Dawidowi. Twoje potomstwo utrwalę na wieki i tron Twój umocnię na wszystkie pokolenia. Jego potomstwo będzie trwało wiecznie. On będzie wołał do mnie, Ty jesteś moim Ojcem, moim Bogiem, opoką mojego zbawienia. Na wieki zachowam dla Niego łaskę i trwałe z Nim będzie moje przymierze. Jego potomstwo będzie trwało wiecznie.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, nie od wypełniania prawa została uzależniona obietnica dana Abrahamowi i jego potomstwu, że będzie dziedzicem świata, ale od usprawiedliwienia z wiary. I stąd to dziedzictwo zależy od wiary, by było z łaski i aby w ten sposób obietnica pozostała niewzruszona dla całego potomstwa. Nie tylko dla potomstwa opierającego się na prawie, ale i dla tego, które ma wiarę Abrahama. On to jest ojcem nas wszystkich, jak jest napisane: uczyniłem cię ojcem wielu narodów przed obliczem Boga. Jemu on uwierzył jako temu, który ożywia umarłych i to, co nie, nie istnieje, powołuje do istnienia. On to wbrew nadziei uwierzył nadziei, że stanie się ojcem wielu narodów, zgodnie z tym, co było powiedziane. Takie będzie twoje potomstwo. Dlatego też poczytano mu to za sprawiedliwość. Oto Słowo Boże.
Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Szczęśliwi, którzy mieszkają w domu Twoim, Panie, nieustannie wielbiąc Ciebie. Chwała Tobie, Królu wieków.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jakub był ojcem Józefa, męża Maryi, z której narodził się Jezus, zwany Chrystusem. Z zarodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie.
Gdy poziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twojej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Oto słowo pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, słyszeliśmy, anioł pański ukazał się Józefowi i powiedział: twoja małżonka porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. Nadanie imienia w ówczesnych czasów wiele oznaczało. To ojciec nadawał imię swojemu dziecku. Tak, Panie Jezu, a Józef zrozumiał, że to nie on sam, ale Ojciec Niebieski był tym, który pierwszy nadał ci imię, a ty nadałeś imię wobec ówczesnej wspólnoty. I przez to wszyscy uznawali Jezusa za twojego Ojca. Tak chciałeś. I też słyszeliśmy w drugim czytaniu o drugim Ojcu, Abrahamie, ojciec wielu narodów. I czym do siebie podobni ci dwaj ojcowie? Abraham i Józef. Abraham, który gotów był ofiarować swojego syna Izaaka, kiedy to Bóg takie ofiary od niego zażądał.
Józef był po ludzku, po ludzku traktowany jako ojciec. Twój. I w twoim przypadku ta ofiara została dokonana. Kiedy Abraham chciał zabić już swojego syna, żeby go złożyć w ofierze, tak w tym wypadku ofiara została dopełniona. A co z Józefem? Dany nam za wzór ojcostwa. A jacy są nasi ojcowie? My wiemy, że Józef był ojcem, po ludzku sądząc, a faktycznie nie był biologicznym. A co dzisiaj jest? Dzisiaj mamy tak, chcą być ojcami biologicznymi, ale tak potem już dalej różnie bywa. Tak. Dzisiejsi mężczyźni, kobiety gotowi są począć dziecko, no bo to przyjemne, bo to przyjemne. Ale już urodzić dziecko, a to nie każdy chce. A potem być ojcem dziecka takiego, które nie jest jak to wymarzone. Znamy wiele takich, takich sytuacji, kiedy to urodzi się dziecko, urodziło się dziecko niepełnosprawne, ojciec odchodzi, bo takiego dziecka nie chciał. Tak Pan Jezus dajesz nam za wzór świętego Józefa. On nie miał tej przyjemności, co dzisiejsi ojcowie, ale miał wszystkie obowiązki. Ojcowskie obowiązki. I tu jest dla nas wzorem. Żeby ci, którzy poczynają dziecko, też wzięli odpowiedzialność za urodzenie i wychowywanie. Jest wzorem małżonka. Tak. Był przez pewien czas poddany próbie krótkotrwałej, ale był. Kiedy to jego żona była w stanie błogosławionym, o, co się stało?
Po ludzku sądząc, zdradziła. Tak, ale zaingerował tutaj anioł pański. Ale nawet zanim jeszcze zaingerował, to Józef gotów był, gotów był uchronić ją od strasznej śmierci. A więc nie doniósł, nie miał zamiaru, a już ewentualnie potajemnie całą sprawę załatwić, żeby nie zniesławić. Tak. A tak łatwo dzisiaj posądza się małżonka, małżonkę o zdradę i opuszcza. Tak. Panie Jezu, dziękujemy Ci za ten wzór świętego Józefa, za jego miłość małżeńską, rodzicielską i jego opiekę również nad nami. Tak. I tak jak Józef opiekował się Tobą, i tak nami się opiekuje wraz ze swoją małżonką, Matką Bożą. Tak, Panie Jezu, Ty z wysokości krzyża dałeś nam Maryję, Twoją matkę, za naszą, a Józef przy niej i opiekują się nami. Twoja matka i święty Józef. I za to dziękujemy Tobie, Twojej matce, świętemu Józefowi, bardzo wierząc w to, że się z nimi spotkamy. Tak, bo w to wierzymy. Wierzymy w to życie wieczne. I tak wyznajemy. Módlmy się za wszystkich ojców, rodziców, by tak kochali swoje dzieci, jak święty Józef Ciebie kochał, Panie Jezu, Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O oddalenie złagodzenia gniewu Bożego nad grzesznym światem i rozszerzenie królowania dwóch serc miłości, Jezusa i Maryi w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlimy się o wzrost wiary, nadziei, miłości w naszych rodzinach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za uczestników Drogi Krzyżowej. Ciebie prosimy.
Módlmy się w intencji naszej córki Kariny w dniu urodzin, aby święty Józef wziął ją za rękę i przeprowadził ją przez to życie. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wstawiennictwem świętego Józefa, za zmarłego księdza Stanisława o skrócenie mąk czyśćcowych. Ciebie prosimy.
Panie, módlmy się za wszystkich mężczyzn, aby wychowywali swoje dzieci od małego dziecka aż do, aż do dojrzałości w wierze. Ciebie prosimy.
Święty Józefie, pragnę Ci polecić mojego brata Józefa i Józefę. Proszę dla nich, aby po- mogli pogodzić się z wolą Bożą. Ciebie prosimy.
Panie, módlmy się za rządzących na całym świecie, aby mimo kowida nie zamykali kościołów. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkie dzieci, a w szczególności za Tymka o szczęśliwą operację. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj
nas, Panie.
Módlmy się za ludzi o zatwardziałych sercach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o zdrowie dla mojego męża Józefa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za dusze w czyściu cierpiące, żeby Pan Bóg przyjął ich do swojego królestwa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za chorych i słabych, prosząc o zdrowie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o głęboką wiarę w naszych rodzinach, dla naszych dzieci i dla nas samych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za rodziny rozbite, za małżeństwa rozbite, aby wpatrzone w świętego Józefa, w Maryję nawrócili się i powrócili do siebie. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkie dzieciaki, Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie, i o pokój na świecie, żeby już nie było żadnych wojen i nawrócenie wszystkich grzeszników i niewierzących na jedyną wiarę katolicką. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze <clears throat> Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym za wstawiennictwem świętego Józefa, przez Chrystusa Pana naszego.